But there were still some who fought for justice and followed an ancient creed.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Altairze, dobrze cię widzieć. I to w jednym kawałku.
Ciebie również, przyjacielu.
Przykro mi z powodu tych kłopotów.
To nic takiego.
Prawdę mówiąc, było tu już kilku twych braci. Och, gdybyś słyszał, co oni mówili. Jestem pewien, że zabiłbyś ich na miejscu.
Nic się nie stało.
Tak, nigdy nie byłeś zwolennikiem kodeksu, prawda?
To wszystko?
Przepraszam, czasami się zapominam. Co sprowadza cię do Damaszku?
Niejaki Tamir. Al-Mualimowi przeszkadza jego działalność. Mam ją zakończyć. Teraz powiedz mi, gdzie go znajdę.
Chyba pamiętasz, jak trzeba tropić wroga.
Oczywiście. Trzeba się dowiedzieć, gdzie i kiedy będzie. Ale takie rzeczy są dobre dla... Rozumiem.
Idź i przeszukaj miasto. Dowiedz się, co planuje i gdzie pracuje. Przygotowanie to klucz do zwycięstwa.
Co możesz mi o nim powiedzieć?
Tamir zarabia handlem na czarnym rynku, więc twoim celem powinna być dzielnica targowa. Radzę ci poszukać w następujących miejscach. Na małym suku na północny wschód stąd, w medresie na wschód oraz w ogrodach na południe od biura. Skup się na tych miejscach, a powinieneś dobrze go poznać.
Rozumiem, że po wszystkim mam do ciebie wrócić.
Tak, wróć do mnie. Dam ci znak Al-Mualima, a ty dasz nam życie Tamira.
Jak sobie życzysz.
Pamiętaj, Altairze, jeśli wpadniesz w tarapaty, a miasto zwróci się przeciw tobie, wróć do biura. Mogę cię skryć przed burzą. Pamiętaj jednak, że jeśli wrogowie będą zbyt blisko, me drzwi pozostaną zamknięte, póki ich nie zgubisz. Rozumiesz?
Tak. Wpuszczenie tu wroga zagroziłoby bractwu.
Dobrze więc, ruszaj.
Giń, złodzieju! Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Boli! Przestań, proszę!
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Gdy Tamir jechał ze swą karawaną na północ, trafił na przywódców Saracenów i jego głodujących ludzi. Było to spotkanie fortunne dla wszystkich, każdy miał coś, czego poszukiwał drugi.
Spójrz tylko, co on robi.
Było to tuż przed Hitinem.
A myślałem, że to ja ślepnę.
Saracenom brakowało żywności i rozpaczliwie potrzebowali dostaw, których nie było nigdzie widać.
Co on sobie myśli? Ten głupiec chyba postradał zmysły.
Tak więc Tamir oddał mu swą żywność, a gdy bitwa dobiegła końca, saraceński
Nie ma chyba powodów do takiego zachowania.
Po co on to robi?
przywódca zadbał o to, by kupiec został wynagrodzony po 1000kroć.
Co za dziwny człowiek.
Tak więc Tamir oddał mu swą żywność, a gdy bitwa dobiegła końca, saraceński przywódca zadbał o to, by kupiec został wynagrodzony po 1000kroć.
Gdy Tamir jechał ze swą karawaną na północ, trafił na przywódców Saracenów i jego głodujących ludzi. Było to spotkanie fortunne dla wszystkich, każdy miał coś, czego poszukiwał drugi. Tak więc Tamir oddał mu swą żywność, a gdy bitwa dobiegła końca, saraceński przywódca zadbał o to, by kupiec został wynagrodzony po 1000 kroć. Gdy Tamir jechał ze swą karawaną na północ, trafił na przywódców Saracenów i jego głodujących ludzi. Było to spotkanie fortunne dla wszystkich, każdy miał coś, czego poszukiwał drugi.
Przed czym tak ucieka?
O co chodzi? Nie znam cię, daj mi spokój. I tak Tamir wyruszył na północ, rozmyślając nad tym, co zrobić ze swym towarem, który bez wątpienia wkrótce by zgnił. A to byłby kres mej opowieści i życia tego biedaka. Los jednak zdecydował inaczej. Niektórzy mówią, że gdyby nie Tamir, ludzie Salahadina z pewnością zwróciliby się przeciwko swemu panu. Być może wygralibyśmy bitwę dzięki temu człowiekowi. Nie sądzisz, że stoisz trochę za blisko? Ty nędzna szumowina!
Zostanie ranny. Wydaje mi się, że sporo wiesz o Tamirze. Powiedz mi, co planuje.
Wiem tylko to, co opowiadam, nic więcej.
Nie mam zatem powodów, aby zostawiać cię przy życiu, skoro nie możesz mi zaoferować nic w zamian.
Czekaj, czekaj, jest jedna rzecz.
Mów dalej.
Ostatnio jest dość zajęty. Nadzoruje produkcję ogromnej dostawy broni.
Co z tego? To broń dla Salahadina. To mi w niczym nie pomoże, co oznacza, że nie pomoże i tobie.
Nie, czekaj, posłuchaj. Nie dla Salahadina, dla kogoś innego. Herb na broni jest inny, nieznany. Wygląda na to, że Tamir wspiera kogoś innego. Lecz kogo, nie wiem.
To wszystko?
Tak, tak. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Zatem musisz odpocząć.
Boli! Przestań, proszę!
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Czy nikt mi nie pomoże?
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Boli! Przestań, proszę! Cię za to skażę!
Tamahal.
Powstrzymajcie go!
Zapłacisz za to głową!
Ktoś musi ich powstrzymać.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Dobry Boże, co tu się stało?
To zły znak.
O co chodzi? Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi sobie krzywdę.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Pokój i bezpieczeństwo, Altairze. Podobno szukasz informacji, które pomogą ci zgładzić Tamira. Obawiam się, że nie mam nic dla ciebie. Bahir może coś mieć. Chyba jest w okolicy.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić tę barbarzyńskie.
Puszczaj!
Giń, złodzieju!
Jejku, co on robi?
Jesteś mądry i dlatego przychodzisz do mnie.
Wysłali zatem ciebie, co? Ciekawy wybór. Choć nie mnie to oceniać. Rafik kazał mi obserwować suk, w którym urządził się Tamir. Oto czego się dowiedziałem. W okolicy południowo-wschodniego wyjścia z suku zbiera się grupa rozrabiaków. Nie lubią się ze strażnikami. Znajdź sposób, aby zaskarbić sobie ich przychylność. A z pewnością ci się przysłużą.
Przeklęty! Przeklęty! Nigdzie Nie ma lepszych cen!
Rany, chyba mu się śpieszy.
Zapłacisz za to głową!
Przecież nic nie zrobiłam.
Nie zdołasz uciec!
Pomocy!
Rodoalej!
Pomocy! On chce mnie zabić!
Pokaż się i walcz! Wracaj tu!
Chodźcie ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Jestem do twych usług.
Dlaczego on tak gada? Ciekawe, co on zamierza.
Przysięgam, nigdzie nie znajdziesz lepszych rzeczy.
Co za głupiec, nie ma potrzeby.
Co mu się stało?
Byłem pewien, że jest blisko.
Chcesz czegoś?
Rozumiesz?
Tak. Mam dostarczyć list twojemu znajomemu kupcowi.
Wiesz, z kim się spotkać?
Z tym samym człowiekiem, co zawsze.
Nie waż się zdradzić mojej obecności w tym mieście. Mamy wiele oczu, wiele uszu.
I wiele rąk zdolnych uciszyć tych, którzy za dużo mówią. Dobrze to wiem. Masz moje słowo.
Dobrze, nie zwlekaj więc, czas ucieka.
Tanio kupić, chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
O co chodzi? Chodźcie ludzie! Chodźcie
Jestem do twych
Może to cię
zobaczyć, co mam!
usług.
zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy.
Witaj! Mam wszystko, czego
Nigdzie nie ma
Złodziej!
mógłbyś w życiu
lepszych cen!
Straże!
zapragnąć!
Tutaj!
Zapłacisz za to twego życia! Złapię cię!
Litości, proszę, nie zabijaj mnie!
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a
Nie
Poddaj się! Nie masz dokąd
tysiące
zasłużyłam na takie
uciec!
istnień
traktowanie!
Słyszę twój oddech!
poświęcane są w jego obronie.
Znalazłem go! Tu jest!
Wygląda to...
Ruszać się! Za grzechy! Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec! Ha! Nie dasz rady mi uciec! Znajdźcie go! Widzę go! Tam
Pomocy,
Chcesz czego?
jest!
błagam, pomocy!
Nie ma wyjścia! Jest skończony!
Proszę, nie zabijaj mnie!
Jesteś mój! Trzymajcie się go! Nigdy nie uciekniesz!
Poddaj się! Nie masz dokąd uciec! Złapię cię!
Dlaczego oni walczą?
Co mu to?
Ciekawe, czy nic mu nie jest. Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Cóż za brak odpowiedzialności. Ojej, on właśnie na kogoś wpadł.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, w co wierzymy. Nie ma większej chwały.
Co ja złego zrobiłam?
Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć!
Biegnąc tak szybko na kogoś wpadnie.
Tak, chodź, chodź!
Nie musiałeś tego robić, prawda?
Dlaczego on tak goni?
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życie!
Zaraz na kogoś wpadnie.
Co go tak poruszyło? Ciekawe, co on zamierza.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Może ktoś go ściga.
Już schodzę ci z drogi. Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie! Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Altairze, witaj, witaj!
Zrobiłem, co kazałeś. Teraz daj mi znak.
Wszystko po kolei. Powiedz mi, co wiesz.
Tamir rządzi sukiem Al-Silah. Zbija fortunę na sprzedaży oręża i pomaga mu w tym wielu ludzi. Płatnerzy, kupców, bankierów. To największy handlarz śmiercią na tej ziemi.
Czy znalazłeś sposób, żeby pozbyć się tej plagi?
Na suku Al-Silah odbędzie się spotkanie w sprawie ważnej transakcji. Mówią, że to największy interes, jaki Tamir kiedykolwiek ubił. Będzie bez reszty pochłonięty pracą. Wtedy uderzę.
Twój plan brzmi dość solidnie. Pozwalam ci wyruszyć. Niech stanie się wola Al-Mualima. Odpocznij tu, zanim się przygotujesz.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życie!
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem! Śmiesz kraść... Złodzieju! Jesteś śmieciem! Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie! Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając.
Mam to, czego ci trzeba.
Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego!
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Chodźcie, chodźcie!
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków. Błagam was, o błagam tylko o parę monet. Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga, a do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele? Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze, nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha! Dopiero zaczynam!
Nie, a przestań! A!
Przyszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce!
Nie. Zostawcie ciało. Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
Choruję. Nie wspomożecie mnie paroma monetami? Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Coś ci wpadło w oko?
Błagam, panie.
Spoczywaj w spokoju.
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny? Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania. Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Proszę, nie możecie mnie Jestem biedna, chora i głodna.
Nie ujdzie ci to na sucho, ty mordy.
Assassin! Jesteś mój!
Zapłacisz za to
Nie pozwólcie mu uciec!
Dzień dobry, przyjacielu.
Trzymajcie się go!
W mojej obecności zapłacisz za to życie!
Nie pozwólcie mu uciec!
Nie możesz wiecznie uciekać!
Wiernych maszerują na południe, mi uciec, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin
Tam!
Przestań uciekać!
Co ten człowiek robi?
Drogi! Zaczeju! Za nim! Szybciej!
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie. Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu. Wszystko.
Ja tylko parę monet, proszę.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to
Błagam
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego?
dłonie!
Chodź do mnie.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę.
Dorwę cię!
Co ja zrobiłam?
Złodzieju! Jesteś śmieciem! Nie uciekniesz mi! Gdzie jesteś?
Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
Znalazłem go! Dogonię cię! Ha! Nie możesz wiecznie uciekać! Nie uciekniesz mi! Znajdę cię! Ja nie wiem, dokąd pobiegł.